Andrea Bucciol, trener Rekordu Bielsko-Biała, trener Mistrzów Polski do lat 19. Gratuluję.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Ciężko było.
Ciężko było rzeczywiście w tym finale, wygraliście 3-1, wydaje się nie tak ciężko.
<laughs> Bo wynika tak pokazuje. Ja muszę powiedzieć, że daliśmy radę opanować emocje przede wszystkim, pokazywać charakter, tak, i wykorzystać sytuacje, które mieliśmy. Uważam, że Lubawa jest bardzo dobra drużyna. Może miała więcej sytuacji niż my, ale jak mówiłem wcześniej, jak dasz radę te trzy czynniki połączyć razem, no to jest sukces i tak się okazało.
Mówimy o trudności meczu, ten był najtrudniejszy?
Ja uważam, że każdy trzy meczu dzisiejsze były trudne. Każdy miał 1/4 jest albo zostaje do końca, albo do domu. Czyli na psychika chłopaki no to działa dużo. Może nie jako poziom w futsalu, ale psychika chłopaku ma dużo, dużo wpływ, nie? Na końcówkę wynika. A z Legią i Lubawa graliśmy mądre, przede wszystkim z Legią graliśmy mądre, pokazywałem, jakie były ich atuty, jak musieliśmy grać, aby iść do finału. Chłopaki wyciągnęli wnioski, położyli zasady, które mieliśmy ustawione przed meczem na boisko i to da nam zwycięstwo. A finale jest finale, no to jest, ma różne strony, jest trudne. Ale uważam, że dwa najlepsze cztery drużyny poszły do końca tego turnieju, czyli to bardziej cieszy.
Jak to jest, że w grupie Centralnej Ligi Juniorów, makroregion, zajmujecie drugie miejsce, awansujecie, można powiedzieć, z dużym trudem, a tutaj kosicie wszystkich po kolei, wszystkie mecze wygrane. Jak to jest?
A mówią, że nie jest ważne, jak zaczynasz. Ważne jest, jak się skończy. Nie, no to jest trochę inaczej, jest trochę trudna sytuacja do tłumaczenia. My mamy, wszyscy chłopaki grają na trawie. I akurat pierwsza kolejka Seliotka akurat było, jak oni skończyli ligę na trawie. Czyli ciężko jest, wcześniej było ciężko robić treningi razem. Mieliśmy to treningi podzielone na rocznika, ale w związku z tym, że mamy trzy roczniki na Seliotka, no to było ciężko ogarniać sprawa. Akurat daliśmy radę przed pierwsza kolejka robić dwa treningi razem i to było widać na boisku potem, nie? I akurat mieliśmy pierwsza kolejka środę, druga kolejka mieliśmy sobota, czyli takie dwa mecze, no to Wróciliśmy bez punktów, ale potem jak zaczynaliśmy pracować, jak zaczynaliśmy nakładać nasze postawy, które mamy, no to widać, że chłopaki coraz lepiej grali, coraz lepiej wyglądały nasze gry i myślę, że takie 3 dni też. No. Nie mówię, że pokazywaliśmy świetny futsalu, ale dobry kawałek futsalu.
Trener, były selekcjoner reprezentacji Polski, dzisiaj, no nie tak dawno, <laughs> no i dzisiaj prowadzi super drużynę młodych chłopaków.
A nie pamiętam kiedy. <laughs> Byłem.
Jak się czujesz w tej roli?
Rola jest bardzo odpowiedzialnością w tym roku, bo nie tylko te młodzi, którzy zdobyliśmy złoto teraz. Zdobyłem złoto też 2 tygodnie temu, zdobyłem złoto w końcu styczniu i zrobiłem srebrno grudnia, czyli bardzo duża robota. Odpowiedzialności jest bardzo dużo, może klub nie da taka duża presja, ale sam czujemy, bo jak klub, jak Rekord jedzie do faza finałowa, wszyscy dodają jako faworyta, wszyscy mają duże oczekiwanie, ale nikogo myślę, jak będzie dla trenera, dla chłopaki być potem na parkiecie, nie?